Witam, mam na imię Arek, jestem wiceprezesem Raider Świdnica. Spotykamy się dzisiaj na motocyklowym pikniku charytatywnym dla Kai Prędeckiej. Maja uległa wypadkowi i niestety do tej pory pozostaje w śpiączce. Zbieramy pieniążki na jej wybudzenie i rehabilitację. Mamy dzisiaj tutaj mnóstwo atrakcji, grają dwa fajne zespoły, Ślad ze Strzegomia i Porażeni z Kamiennej Góry. Odbywają się niesamowite licytacje, między innymi na lot balonem ufundowanego Krzysztofa Zaparta, ale mnóstwo voucherów do studia tatuażu, do salonów kosmetycznych, do klinik leczniczych. Także dzieje się dość dużo. Wszystkich, którzy chcieliby wspomóc akcję, zapraszamy na stronę zrzutka.pl, gdzie można wpłacić dowolną kwotę dla Kai.